Czy urażona duma zniszczy to, co miało być tylko taneczną rywalizacją? Po sensacyjnym odpadnięciu Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza z Tańca z Gwiazdami internet eksplodował. Para, która miała być faworytem do finału, opuściła studio bez słowa. Zero pożegnania, zero wywiadów, tylko szybkie wyjście i cisza. Fani nie dowierzają, czy to koniec współpracy z Polsatem? Bo teraz mówi się o bojkocie finału. Tradycyjnie wszystkie pary wracają na wielki finał. Ale Kaczorowska i Rogacewicz milczą. Juror Tomasz Wygoda zabrał głos. Mam nadzieję, że nic im się nie stało. Bo tylko katastrofa życiowa mogłaby usprawiedliwić ich nieobecność. Czy to subtelny sygnał, że produkcja ma dość gwiazdorskich fochów? A żeby było ciekawiej, internet znów mówi o klątwie Karolaka. Każda para, którą wspierał Tomasz Karolak, odpadała z programu. I tak, dokładnie tak, było też z Agnieszką i Marcinem. Czy to pech, urażona ambicja, czy otwarta wojna z telewizją? Jedno jest pewne, finał Tańca z Gwiazdami może przejść do historii. Bo ta drama dopiero się rozkręca.